Brakuje Państwu pieniędzy na bieżącą działalność gospodarczą, chcą Państwo zwiększyć skalę swojego biznesu lub też zakupić środek trwały. Skąd na to weźmiecie pieniądze? Zapraszam. Dzień dobry, nazywam się Damian Kwapisz, posiadam szesnastoletnie doświadczenie w branży finansowej, a dziś opowiem Państwu, jakie są możliwości uzyskania finansowania dla firm, jak również jakie błędy popełniają przedsiębiorcy. W Polsce mamy dwa miliony dwadzieścia dwa tysiące przedsiębiorstw, z czego dziewięćdziesiąt pięć procent to firmy mikro, czyli takie, które roczny obrót wynosi dwa miliony euro i zatrudniają te firmy nie więcej niż dziesięć osób. Jest to rynek bardzo atrakcyjny dla banków, dlatego też większość banków posiada w swojej ofercie produkty firmowe, jak i również posiadają dedykowanych doradców do obsługi tych firm. Firmy mogą liczyć na wiele rozwiązań finansowych, takich jak na przykład kredyt obrotowy czy też kredyt w rachunku bieżącym, przeznaczony przede wszystkim dla firm, które potrzebują płynności finansowej lub też poduszki finansowej, czyli mieć dodatkowe środki na nieprzewidziane wydatki. Kredyt inwestycyjny, czyli produkt skierowany do firm, które planują inwestycje, czyli zakup środka trwałego, czy też nieruchomości, budowę, zakup, doposażenie, wyposażenie. Factoring jest to produkt coraz bardziej doceniany przez polskich przedsiębiorców, ponieważ w bardzo łatwy sposób można uwolnić swoje środki i otrzymać zapłatę za już wystawioną fakturę. Ten produkt najlepiej działa w korelacji z kredytem obrotowym. Leasing. Tego produktu sądzę, że nie trzeba przybliżać. On jest skierowany dla firm, które planują zakupić samochód, samochód osobowy, ciężarowy, naczepy, jak również zleasingować linię technologiczną, różnego rodzaju maszyny, urządzenia, jak i również nieruchomości, czy też biura. Główne błędy popełniane przez przedsiębiorców. Po pierwsze, błędna struktura finansowania. Firma korzysta z produktu kredytowego, którego przeznaczenie z definicji jest inne. Na przykład limit obrotowy w rachunku bieżącym, który jest przyznawany na dwanaście miesięcy, a niektórzy przedsiębiorcy wykorzystują go na przykład na zakup środków trwałych czy też na inwestycje związane w firmie. Jest to duży błąd, ponieważ limity przyznawane na okres dwunastu miesięcy zapadają w tym okresie i bank może, ale nie musi go odnowić. Co w przypadku, jeżeli go nie odnowi? Limit staje się wymagalny, czyli trzeba zapewnić całą kwotę, którą pożyczyliśmy, na rachunku bankowym. Jeżeli tego nie zrobimy, bank wpisze nas do biku, a co za tym idzie, zamknie nam drogę do finansowania.
Po drugie, brak poduszki finansowej. Firmy i przedsiębiorcy powinni mieć zapewnione, zapewnione odpowiednie środki na nieprzewidziane zdarzenia losowe. Jednakże nie każda firma może sobie na to pozwolić. Dobrym rozwiązaniem jest posiadanie limitu obrotowego, na przykład w banku, w którym od niewykorzystanych środków nic nie płacimy. Korzyść jest taka, że mamy do dyspozycji środki, ale nie korzystając z nich, nie zapłacimy nawet złotówki. Po trzecie, ilość zaciągniętych kredytów. To kolejny błąd przedsiębiorców. Banki kuszą nas niedużymi kredytami w procedurach uproszczonych. Dużo takich zobowiązań może być problematyczne w obsłudze. Jeżeli mamy te zobowiązania rozrzucone po kilku bankach, są różne terminy płatności, może dojść do sytuacji, że nie pobierze się dana rata, co automatycznie wpływa negatywnie na naszą historię kredytową i w oczach instytucji finansowej już nie będziemy tak rzetelną firmą, jak byliśmy dotychczas. Dlatego też warto na to zwrócić uwagę i jeżeli jest taka możliwość, dostosowywać finansowanie do potrzeb swojej działalności gospodarczej lub też na przykład jednym produktem skonsolidować wszystkie zobowiązania i skorzystać z niższych marż. Po czwarte, brak analizy rynku. Wielu przedsiębiorców nie analizuje rynku bankowego i wierzy zapewnieniom swojemu doradcy w banku, że dana oferta przedstawiona przez niego jest najlepszą ofertą. Jest to nic bardziej mylnego, ponieważ nie mając porównania do innych banków, do innych instytucji, nie możemy stwierdzić jednoznacznie, że ta oferta jest ofertą najlepszą. Rynek kredytowy zmienia się dynamicznie i to, co było dobre kilka lat temu, niekoniecznie musi być dobre teraz. Jak również rozwiązanie, z którego korzysta nasz kolega, czy też zaprzyjaźniona firma, nie musi być dobrym rozwiązaniem dla nas. I to jest moment, w którym my możemy pomóc. Współpracujemy z szesnastoma bankami, dwunastoma firmami leasingowymi, szesnastoma firmami pozabankowymi, jak i również dziewięcioma firmami faktoringowymi. Firma, która trafia do nas, otrzymuje kompleksową obsługę. Analizujemy jej dokumenty finansowe, sprawdzamy jej zobowiązania, analizujemy jej historię terminowości spłacania zobowiązań, jak również weryfikujemy zabezpieczenia lub też potencjalne zabezpieczenia danej transakcji. Przygotowujemy transakcję finansowania dopasowaną do potencjału danego przedsięwzięcia, jak i również danej firmy. Porównujemy dostępne oferty w poszczególnych bankach. Firma otrzymuje już wybrane i najlepsze rozwiązania dopasowane do jej potrzeb.
Pokazujemy plusy i minusy danych rozwiązań, aby przedsiębiorca mógł w pełni świadomie podjąć decyzję. Nic Cię to nie kosztuje. Zapraszam Cię do kontaktu z nami pod podanym numerem telefonu, jak i również poniżej jest link do formularza kontaktowego. Jeżeli ten temat Cię interesuje, zasubskrybuj nasz kanał, jak również poleć nas swojemu znajomemu.